Ciekawostka niesamowitej bakterii, która urodziła się w kopalni złota 15 lat temu. Elżbieta Szumska, właścicielka kopalni złota, związana z kopalnią 30 lat. 30 lat temu zostałam zatrudniona tutaj jako przewodniczka. Ja pokochałam to miejsce do tego stopnia, że pomalutku, najpierw byłam jako dzierżawca, później właśnie kupiłam udziały i jestem większościowym udziałowcem. Powiem Państwu taką informację, którą nie usłyszycie podczas zwiedzania kopalni złota. Otóż kilometr od wlotu sztolni Gertrudy, w głębi, gdzie jest zupełnie ciemno, gdzie nie dochodzi słońce, gdzie brakuje powietrza, brakuje tlenu, na ścianach wyrobisk pojawiła się taka galaretowata postać, dziwne żyjątka, które zostały później zdefiniowane jako bakteria pomarańczowa. Otóż bakteria ta przerabia arsen trujący na arsen nietrujący. Jest to ewenement na skalę europejską. Jest to bakteria, która może filtrować wodę zatrutą właśnie arsenem do wody pitnej. Być może kiedyś problem w Złotym Stoku zostanie rozwiązany. Nie będziemy potrzebowali wsparcia z wody z Kamieńca, tylko właśnie te bakterie będą filtrować wodę zatrutą arsenem. Jest to na pewno duża pomoc dla Afryki, gdzie bardzo często występują studnie z wodą zatrutą właśnie tym związkiem arsenem.